Cześć, nazywam się Joanna Kujawska, jestem Marketing Managerem w Questy i w dzisiejszym vlogu chciałabym poruszyć kwestię konfiguracji i elastyczności systemów CRM. Przejdźmy pokrótce przez agendę. Odpowiemy na pytanie, co oznacza słowo elastyczny w kontekście systemów CRM. Czy produkty gotowe także możemy uznać za rozwiązania elastyczne? Czy to dobrze, że CRM jest elastyczny? Jakie obszary powinny być możliwe do samodzielnej konfiguracji przez użytkownika lub po prostu jakie obszary są możliwe do dostosowania właśnie w elastycznych systemach CRM, a także zastanowimy się, czy podczas szukania systemu CRM dla swojej firmy powinniśmy skupiać się wyłącznie na rozwiązaniach branżowych. Jeżeli temat wydał Ci się ciekawy, ale z jakiegoś powodu nie możesz teraz obejrzeć całego nagrania lub po prostu interesuje Ciebie konkretny punkt z naszej listy, możesz przejść do opisu filmu na YouTubie i kliknąć w konkretny znacznik czasowy, co pozwoli Ci od razu przeskoczyć do danego punktu. Co oznacza elastyczny system CRM? Ja elastyczny CRM rozumiem jako system, który mogę za pomocą dostawcy, ale także samodzielnie, to jest słowo klucz, dopasować do biznesu. Jest to narzędzie, które w dużym stopniu pozwoli mi odwzorować samodzielnie procesy biznesowe, które występują w mojej firmie. Dlaczego podkreślam samodzielność? Myślę, że mogę powiedzieć, że każdy system może być dostosowany i zmieniany przez dostawcę, jeżeli oferuje on takie usługi na przykład w ramach systemów dedykowanych. Natomiast czy tylko systemy dedykowane możemy uznać jako systemy elastyczne? Moim zdaniem niekoniecznie. CRM jest elastyczny w momencie, gdy mogę, ale nie muszę skorzystać z pomocy dostawcy, aby dopasować system właśnie do moich procesów biznesowych. Nie mówię tutaj o ingerencji w tak zwany core systemu, natomiast o dostosowanie funkcjonalności bardziej pod potrzeby mojej organizacji. Czy produkty tak zwane gotowe mogą być elastyczne? Jak najbardziej tak. Na rynku znajdziemy systemy, które nie oferują takiej elastyczności lub oferują ją w znikomym stopniu. Na przykład ta elastyczność dotyczy jednej czy dwóch funkcji, ale także znajdziemy systemy, które oferują taką elastyczność w naprawdę wielu obszarach. Czy to w zasadzie dobrze, że system CRM jest elastyczny? Naprawdę trudne jest balansowanie pomiędzy elastycznością a narzędziem prostym w obsłudze. I nie ma co ukrywać, elastyczny CRM, taki, który jako jedyny da Twojej firmie możliwość do odzwierciedlenia procesów biznesowych zachodzących w Twojej firmie, może być nieco trudniejszy w konfiguracji. Ale czy powinniśmy się tym przejmować?
Kiedy w zasadzie konfigurujemy system CRM? Dzieje się to na samym początku, często z pomocą dostawcy, albo bezpośrednią, albo za pośrednictwem materiałów wideo oraz w momencie, gdy chcemy wprowadzić usprawnienia. Ale wtedy nie powinno to stanowić dla nas większego problemu, ponieważ wiemy już, jakie możliwości oferuje system, jak to możemy dostosować, a także zawsze mamy do pomocy materiały wideo czy pomoc bezpośrednio od dostawcy. Podsumowując, elastyczność to jedna z kluczowych cech, jaką może zaoferować system CRM, między innymi ze względu na zmienność otoczenia, w jakim znajduje się obecnie Twój biznes. Czy warto szukać tylko branżowych rozwiązań? Moim zdaniem, ograniczając wyszukiwania do branżowych rozwiązań, napotkamy na dwa problemy. Takich rozwiązań będzie bardzo niewiele, o ile w ogóle będą występować w danej branży. Oraz druga kwestia, prawdopodobnie będą stosunkowo droższe od średniej. Poszerzając obszar wyszukiwania, z dużym prawdopodobieństwem znajdziemy rozwiązania elastyczne, które dopasujemy do branży czy biznesu i nie odczujemy w zasadzie różnicy funkcjonalności. Koniec z teorią, przejdźmy od razu do części praktycznej. Zobaczmy, jakie obszary mogą być możliwe do samodzielnej konfiguracji przez użytkownika właśnie w elastycznym systemie CRM. Patrzymy obecnie na szanse sprzedaży. Jest to kluczowy obszar systemu CRM. Jakie mamy tutaj możliwości dostosowania jako użytkownik? Możemy decydować o liczbie etapów oraz oczywiście o ich nazewnictwie. Możemy dodawać własne cele w etapie, w danej szansie sprzedaży. Możemy dodawać także dodatkowe atrybuty i nadawać uprawnienia do nich, czyli decydujemy, czy dane pole ma być widoczne i przez jaki profil użytkownika. Mamy także możliwość tworzenia wielu kampanii. Po co w zasadzie to wszystko? System musi dopasować się do Twojego biznesu. Nie zmienisz procesów w swojej firmie tylko dlatego, że system CRM narzuca Ci takie, a nie inne ramy. No chyba że planujesz przejść z Excela właśnie na system CRM, to jest to dobra zmiana. Segmentujesz szanse lub chcesz konkretnych informacji, chcesz mieć dostęp do konkretnych informacji, których nie przewidział producent i dzięki właśnie takim atrybutom masz możliwość rozszerzenia. Procesów może być w Twojej firmie wiele i dlatego możesz chcieć wiele z nich obsługiwać właśnie za pomocą systemu CRM. Patrzymy właśnie na proces pozyskiwania klientów. Innym przykładem jest proces rozwoju współpracy z obecnymi klientami, a jeszcze innym na przykład proces pozyskiwania partnerów czy dystrybutorów Twoich produktów. Mając możliwość tworzenia wielu kampanii, możesz każdą z nich obsługiwać w systemie CRM.
Baza kontrahentów. Wiemy, że CRM gromadzi i porządkuje informacje o kontrahentach, jednak każda firma może potrzebować innych informacji. Oczywiście część będzie podobna, jak na przykład NIP, adres czy dane kontaktowe do danej firmy. Natomiast możliwość tworzenia atrybutów dla kontrahentów daje szerokie możliwości segmentacji, a następnie wyszukiwania po danych polach. Na przykład w tej karcie widzimy status relacji, który pozwala nam określić, czy współpracowaliśmy z danym kontrahentem, czy nasza współpraca jest aktywna, czy może zakończona. W innej karcie kontrahenta możemy na przykład zdefiniować własną zakładkę, w której dodamy takie pola jak branża, skala. Dzięki nim także możemy segmentować naszych klientów. Tych pól oczywiście może być więcej i to Ty decydujesz, jakie powinny znaleźć się w Twoim systemie CRM, jeżeli postawisz na rozwiązania elastyczne. Przejdźmy do pulpitu pracy. Pulpit jest to miejsce, które widzisz od razu po zalogowaniu do systemu. Nie każdy CRM oferuje taką możliwość. Ja osobiście uważam, że jest to bardzo przydatne. Jeżeli często odwiedzamy dane miejsce w systemie, na przykład raporty, to czy naprawdę za każdym razem musimy klikać 10 razy, żeby dojść do tego raportu? No, <laughs> moim zdaniem nie. Funkcjonalne rozwiązania umożliwiają nam wyświetlenie tych najważniejszych dla nas informacji, do których wracamy każdego w zasadzie dnia, już na samym pulpicie, właśnie po to, aby oszczędzić nasz czas. Elastyczne systemy CRM dają możliwość samodzielnej konfiguracji takiego pulpitu i w zasadzie możliwość zmieniania tego w dowolnym momencie. Kalendarz, czyli zadania i zdarzenia. W systemie planujemy zadania i rejestrujemy zdarzenia, czyli zapisujemy notatki z wykonanych przez nas zadań. Na tej podstawie CRM tworzy historię, którą wykorzystujemy m.in. do poprawy relacji z klientami, do usprawnienia obsługi klienta, do w ogóle usprawnienia procesu sprzedaży. Elastyczny CRM pozwala decydować o typach zadań i zdarzeń, które występują w Twoim systemie. Na przykład tutaj widzimy, że domyślnym typem jest przygotowanie oferty. Ale co jeżeli Twój biznes tego nie przygotowuje, tego nie potrzebuje, nie przygotowujecie ofert dla swoich kontrahentów? Możecie usunąć ten typ, a dodać na przykład własny, przygotowanie dokumentacji. Typy zadań i zdarzeń wykorzystuje się w analizie, na przykład aktywności pracowników. Możesz sprawdzić, ile zadań danego typu wykonali, czy zlecone przez Ciebie zadania o konkretnym typie zostały wykonane i sprawdzisz to szybko, ponieważ możesz skorzystać także właśnie z elastycznych raportów i zdecydować, że na przykład chcemy zobaczyć zadania tylko o konkretnym typie danego użytkownika z danego dnia. Dotarcie do takich informacji zajmie nam kilka sekund. Projekty. Jest to obszar zarządzania projektami czy zleceniami danego typu, na przykład marketingowymi.
Dzięki temu jako kierownik w szybki sposób dotrzesz do konkretnych i aktualnych informacji, na przykład o poziomie realizacji danego projektu czy zlecenia. Natomiast pracownicy otrzymują konkretną listę zadań, za które są odpowiedzialni, wraz z opisem, czego w danym zleceniu się od nich oczekuje. Zadanie nie zniknie, nie zostanie pominięte. Szerzej o tym mówiliśmy w filmie, który znajdziesz na naszej playliście w opisie. Co w zasadzie umożliwia elastyczny CRM w tym obszarze. Domyślnie zdefiniowany typ, który tutaj widzimy, to projekt marketingowy, ale oczywiście to Ty decydujesz o tym, jaki typ projektu czy zlecenia występuje w Twojej firmie. Możesz zmienić jego nazewnictwo, jego numerację. Decydujesz także o tym, co jest widoczne w karcie już danego zlecenia, danego zadania projektowego. Widzimy tutaj na przykład pole opis zakończenia. W jednym typie projektów, na przykład w projektach marketingowych, może to być przydatna opcja, może także być przydatne miejsce, w którym może osoba z marketingu załączyć na przykład plik graficzny, natomiast na przykład w dziale realizacji niekoniecznie będzie to potrzebne. Takich widoków kanbanowych możesz tworzyć wiele, w zasadzie możesz je dostosować dla każdego działu występującego w Twojej firmie, więc to jest kolejny plus rozwiązań elastycznych. Przejdźmy teraz do produktów. Baza produktów w systemie CRM służy do tego, aby pracownicy mieli dostęp do tych samych i aktualnych informacji o ofercie produktowej, o cenach czy stanach magazynowych. Produkty umożliwiają także szybkie tworzenie ofert bez przepisywania danych. I co w zasadzie w tym zakresie możemy edytować? Widzimy teraz widok listy produktów, widzimy kolumny, które są obecnie wyświetlone, ale to Ty decydujesz o tym, które kolumny powinny się tutaj wyświetlać. Na przykład, którą cenę powinni widzieć Twoi handlowcy i którą powinni oferować Twoim klientom. Decydujesz także o opisach produktów. Możesz do nich dodawać dodatkowe atrybuty, które pomogą Twoim pracownikom zrozumieć ofertę i produkty, które oferujecie. Dokumenty. Przejdę do szablonów dokumentów. Jeżeli w Twojej firmie jest osoba o umiejętnościach technicznych, które pozwalają jej na stworzenie lub edycję szablonów, na przykład wyglądu faktury, którą przesyłasz do klientów, to w elastycznym systemie CRM zyskasz możliwość samodzielnego dostosowania takiego szablonu faktury, oferty czy zamówienia. Będziesz mógł dodać własne logo, zdecydować, gdzie mają się pojawić zdjęcia lub dodatkowe opisy. Oczywiście dostawca może Ci w tym pomóc, ale tak jak wspomniałam, elastyczny CRM da możliwość takiego dostosowania także osobie w Twojej firmie, która ma umiejętności techniczne.
Uprawnienia i profile. Uprawnienia to szczególnie ważny obszar systemu CRM. Odpowiada za bezpieczeństwo informacji, a także wpływa na czytelność i przejrzystość systemu. Elastyczny CRM pozwala na to, abyś to Ty decydował o tym, kto ma widzieć dane obszary systemu, czy nawet konkretne pola. Czy każdy pracownik powinien mieć ograniczony dostęp do informacji o kontrahentach lub poziomie realizacji celu wszystkich pracowników? No zdecydowanie nie. Patrzymy na bardzo rozbudowany system uprawnień, który pozwala włączyć lub wyłączyć widoczność danych pól dla konkretnych profili pracowników. Profile to jakby grupy, do których przypisujesz danych pracowników, nadając im jednocześnie taki pakiet uprawnień. Najczęściej stosowany podział to administrator, kierownik, handlowiec. Jeżeli jednak chcesz przydzielić inne uprawnienia, na przykład dla handlowca, który dopiero rozpoczął z Wami współpracę, możesz stworzyć profil staż i lekko ograniczyć mu uprawnienia. Wtedy także z menu, które widzimy u góry, znika dostęp do danego obszaru, przez co system staje się jeszcze bardziej przejrzysty dla danego użytkownika. Raporty. W gotowym systemie CRM masz dostęp do standardowych raportów. I co to oznacza? Takie standardowe raporty w elastycznym systemie CRM mają jednak możliwość dostosowania. Z jednego raportu, na przykład tutaj patrzymy na sprzedaż według pozycji, możemy stworzyć raport właśnie sprzedaż według pozycji, sprzedaż według kategorii produktów, sprzedaż według kontrahentów, zrobić sobie na przykład taki ranking kontrahentów, z którymi mamy najwyższą sprzedaż lub najniższą, sprzedaż według pracowników, czyli ranking najlepiej sprzedających handlowców. I takie raporty, pamiętaj, że nie musisz za każdym razem wchodzić do raportu i zmieniać jego ustawienia, tylko możesz je sobie wyświetlić właśnie na widgecie, na swoim pulpicie pracy i zachować ustawienia, które zrobiłeś już raz. Mogłam pominąć wiele możliwości elastycznego systemu CRM, ale chciałam pokazać na wielu przykładach, jak określić, czy dane rozwiązanie jest elastyczne i jakie niesie to ze sobą korzyści. Elastyczny jest bez wątpienia system dedykowany, ale elastyczne okazują się także produkty tak zwane gotowe. Jeżeli masz pytania na temat tego nagrania bądź systemów CRM, zachęcam Cię, żebyś napisał do nas, napisała do nas. Na pewno chętnie odpowiemy. Zachęcam także do polajkowania naszych materiałów wideo, a przede wszystkim do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, bo już przygotowujemy dla Was kolejne materiały. Do zobaczenia!